Dziś o Gali Przedsiębiorczości Powiatu Polickiego, która odbyła się w Gminnym Ośrodku Kultury, Sportu i Rekreacji w Przecławiu. Zapraszamy! Przedsiębiorcy z powiatu polickiego, w tym także z gminy Kołbaskowo, spotkali się na zorganizowanej przez Powiatowy Urząd Pracy w Policach, Starostwo Powiatowe w Policach i Gminę Kołbaskowo Gali Przedsiębiorczości Powiatu Polickiego. Podczas spotkania omawiano m.in. ostatnie lata działalności firm na terenie powiatu, a także mówiono o dalszym ich wsparciu i rozwoju. W trakcie wydarzenia wręczono też wyróżnienia najlepszym przedsiębiorcom.
Bardzo dziękuję za przyjęcie zaproszenia i na samym wstępie chcę powiedzieć, że jako Zarząd Powiatu Polickiego, jako Rada Powiatu Polickiego, tak licznie dziś reprezentowana, jak i wszyscy samorządowcy, zawsze z pewnego rodzaju podziwem, ale i troską patrzyliśmy na przedsiębiorców. Dzisiejsze spotkanie jest pewnego rodzaju novum. Novum po raz pierwszy, za co bardzo dziękuję panu dyrektorowi i wszystkim pracownikom. I postanowiliśmy dziś się spotkać, ale ten uroczysty dzień nie odbyłby się, gdyby nie gościnność, panie wójt.
Chciałam właśnie z tego miejsca bardzo serdecznie Państwa przywitać w naszych progach Gminnego Ośrodka Kultury, Sportu i Rekreacji. Bardzo się cieszę, że ta pierwsza uroczystość, czyli powiatowa Gala Przedsiębiorczości może się odbywać właśnie w naszej gminie. Witam bardzo serdecznie wszystkich przedsiębiorców, no bo to jest wasze święto tak naprawdę dzisiaj, a szczególnie gorąco, proszę się nie obrazić, witam przedsiębiorców z mojej gminy.
Stawiamy na przedsiębiorczość, stawiamy na współpracę z państwem w zakresie pozyskiwania ofert pracy, poszukiwania rozwiązań i dostarczania państwu pracowników, co jest ogromnym, ogromnym wyzwaniem. Dlatego, tak jak już podkreślałem, cieszę się, że możemy wspólnie razem te działania realizować.